Witamy bardzo serdecznie wszystkich hodowców. W dniu dzisiejszym odwiedzamy w końcu, to jest nasz upragniony wyjazd pana Zdzisława Borońskiego. Jesteśmy na Śląsku, w Jaworznie.
Tak.
Gościmy u pana Zdzisława w Gołębniku. Chcemy dzisiaj zapytać o kilka aspektów stosowania probiotyków w hodowli gołębi pocztowych i przede wszystkim w dalszej części naszego nagrania podziękować za niesamowity i nieoceniony wkład, który już od ponad roku testuje wszystkie wyroby i probiotyczne, i całą nową serię linii Volantor z witaminami, kolagenem i innymi dodatkami. Także na wstępie, <laughs> dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry, dobry. Witam, hej.
Panie Zdzisławie, mamy teraz marzec, końcówkę marca i mamy okres lęgowy.
Ano.
Proszę nam powiedzieć, jak teraz u Pana to wygląda, czy Pan stosuje wyroby, które są i probiotyczne, i takie wzmacniające dla gołębi przy tym okresie, czy może coś innego?
No, jesteśmy w trakcie lęgów, <clears throat> przynajmniej u mnie, w większości gołębników to jest okres lęgowy. E, a stosuję tylko i wyłącznie probiotyki firmy Volantor. E, począwszy od, od probiotyków do picia, poprzez te do kąpieli, poprzez higienizator, poprzez <clears throat> kończąc na nowej linii tej, którą żeśmy razem stworzyli, mówię o K M Z jeden, K M Z dwa i Volantor Bis. A jak to wygląda? No to, to proszę spojrzeć, nie? E, na, na to, jaki tu spokój, jaki cisza, nie? A powiem o tym, czego nie, nie zauważymy gołym okiem. Otóż ptaki są w świetnej kondycji, w świetnym zdrowiu. To, o czym pani mówiła, o tym, o tej poduszce puchowej, nie? No to tutaj ten puch się sypie praktycznie rzecz biorąc od grudnia. W tej chwili na jajkach tutaj samczyk się troszkę chyba wystraszył, przygląda się z ciekawością, kto tu przyszedł do niego, do gołębnik. Ten puch u mnie się sypie praktycznie rzecz biorąc od grudnia, czyli tuż po zakończeniu okresu pierzenia. Jest też inny aspekt taki, którego nie widzimy, a, a który się pokazuje tutaj na mojej bluzie, bo te gołębniki są przygotowywane do sezonu myte te ściany z tak zwanego pudru, którym one się pokrywają. Otóż przy użyciu suplementacji Volantora one tego pudru produkują dużo, dużo więcej.
Mhm.
Także to jest mm, drugi taki aspekt pozytywny, nie?
Trzeci, to my tego nie, za, nie zobaczymy. Proszę tam sfilmować to podłoże.
No my to zobaczyłyśmy tutaj gołym okiem, jak jest czysto.
To znaczy, to, to znaczy, no, widzicie, że jest czysto, fajnie i tak dalej, prawda? Ale nie zobaczycie tego, co by pokazały naprawdę badania. Gdybyśmy wzięli i tu szpachelką zdrapali z tego podłoża to, co żeśmy robili po, w poprzednim roku, nie? I badaliśmy, gdzie laboranci właśnie badali, jak na przykład higienizator zasiedla florę bakteryjną na podłożu, prawda?
Mhm.
No to tego nie widzimy, nie? Ale to są te, ten, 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 te, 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 te więcej niż poprawne aspekty tak stosowania tych, tych probiotyków, nie? No gołębie są w wyśmienitej formie, świetnie się rozlatują. Nawet dzisiaj dałem wzmiankę, pokazałem samicę tam, która ma dwanaście lat, która przez sześć lat latała we wdowieństwie, a hodowcy, doświadczeni hodowcy wiedzą, że sześć siedem lat latania we wdowieństwie samicą skutkuje tym, że się gołąb przestaje nieść, a ona w wieku dwunastu lat się jeszcze niesie, czyli, czyli ta kontynuacja, ten, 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 ten ciąg, ciągłe utrzymywanie ich w należytym zdrowiu, w należytej kondycji skutkuje tym, że te gołębie, ta witalność tych gołębi się zwiększa z wiekiem i tak dalej. Teraz są samczyki na, na gnieździe. Pokażę jednego, jeden z moich kiedyś asów. Jeden raz pierwszy konkurs. Jest młodszy samczyk, ten jest roczny, więc on się troszeczkę boi.
Widać właśnie, no.
On tutaj zareagował w taki, a nie w inny sposób, jak, żeś, jak usłyszał twój głos, że się, że się troszkę odsunął, przygląda się z ciekawością, co my tutaj robimy, co my pokazujemy, a tu, a tu będziesz, kolego, na filmie, będziesz, kolego, na filmie.
Tak, trochę się odsunął. Nie chcemy stresować, ale trochę.
No.
A proszę, panie Zdzisławie, powiedzieć nam, bo to mnie też bardzo ciekawi, bo my mm, jak odwiedzamy hodowców, no były to głównie okresy kręcenia naszych nagrań w okresach takich jesień-zima.
Tak.
Jednak były gołęb-, no w gołębnikach był problem z wilgocią, teraz już nam się to troszkę stabilizuje.
No, proszę.
<laughs> Jaki, jaki puszek, tak.
Nawet tu jest ten puszek, o którym żeśmy rozmawiali.
To był okres, w którym no, była bardzo duża wilgoć w gołębnikach, w wielu przypadkach był problem z chorobami grzybowymi, to też gdzieś sobie omawialiśmy. Natomiast proszę powiedzieć teraz, jeśli mamy okres lęgów, to czy pan też przeprowadza w gołębniku takie systematyczne zabiegi oprysku właśnie naszym higienizatorem, czy jest jakaś przerwa? Bo jak to wygląda właśnie w przypadku, kiedy samce czy samice wysiadują jaja?
Nie robię żadnych przerw. Właśnie sobie przygotowałem, pokażę wam.
Mhm.
I pokażę tutaj chłopakom. Ja stosuję taki litrowy ten spryskiwacz. Nie będę się tutaj, kurczę, bo są małe, malu, malutkie gołębniki.
Super, to jest też fajne rozwiązanie, tak.
No i popatrzcie się.
I mgiełką rozpyla pan tą mgiełkę tak fajnie wyżej.
I mgiełką rozchylamy, ale też na wszystkie fachy. Nic im nie będzie. One sobie tam niech siedzą na tych jajkach. Zobaczcie, jak mrużą tylko oczka.
I po tych, po tych częściach, po tych...
Fajnie, bo taki opryskiwacz ręczny jest też bardzo delikatny. Ta mgiełka jest taka naprawdę bardzo fajna.
Tak, zobaczcie jaka mgiełeczka. Superowa, także nie bać się pryskać. Spryskamy też podłoże, oczywiście karmiki, widzicie, że są karmiki.
Widać, że jest wszystko, wszystko czyściutkie.
Tu jest grytownik, wszystko to, co jest, już podpompujemy, żeby ten oprysk był należyty. Zobaczcie. Bo gdzieś to tam słyszałem, nie wiem, czy ty, Marcelinku, mówiłaś, czy ktoś tam mówił, że, e, że a jak jajka, to żeby nie pryskać, czy, czy może któryś z hodowców, ja już nie pamiętam.
Tak, bardziej chodziło tutaj o temperaturę, że czasami faktycznie to się...
Nie, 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 nic się nie obawiać, pryskać. Ten jest, <coughs> ten jest też zaciekawiony, co się dzieje.
Panie Zdzisiu, a y, jak ostatnio byłyśmy też u, e, na wywiadzie u doktora Roberta Myszkowskiego, to padło takie ciekawe sformułowanie, że zdrowy gołąb to jest też zdrowy człowiek.
Zobaczcie. I, i tak, proszę. Tak.
Proszę powiedzieć, bo pan, no my wiemy, że ma pan też różne przeboje z, z płucami i to generalnie wielu hodowców ma tak różne choroby ze względu też na to, że pracują dużo przy gołębiach.
Z płucami.
Mogą się pojawiać różne choroby grzybowe czy bakteryjne i proszę powiedzieć, jak pan stosuje ten higienizator, czy on panu w jakiś sposób też pomaga, bo my mówiliśmy dużo o tym, że można w, w procesie jakby opryskiwania wdychać to, tak? Też robić dla siebie taką swoistą inhalację, bo jest to w stu procentach bezpieczne dla człowieka, pięknie to pachnie. E, tutaj są żywe kultury bakterii, są zioła, jest olejek eukaliptusowy, czy jakby dla pana to też jakąś ulgę przynosi, jest mniej tego niewidzialnego pyłu, który często w gołębnikach występuje i jest wdychany, który może powodować właśnie różne problemy z płucami czy z układem oddechowym.
<clears throat> To znaczy pył nie jest aż tak bardzo szkodliwy. Ja jestem byłym górnikiem.
Mhm.
<clears throat> Czyli z tym pyłem miałem do czynienia, co prawda innym, bo węglowym wiele lat, tak?
Wiele lat. <laughs>
I on się gdzieś tam osadzał na moich płucach. Ale zwróć uwagę, że jestem w tych gołębnikach bez maski.
No właśnie.
Rozmawiam z tobą bez maski. Kilka lat do tyłu było to rzeczą niemożliwą.
Niemożliwe.
Niemożliwą. Przy moich schorzeniach płuc, gdzie ja mam wydolność na niecałe pięćdziesiąt procent, to po takim czasie, który tutaj nagrywamy już, to ja dostaję ataku.
Mhm. To teraz nie dostał.
Nie, nie, nie bój się, nie dostanę.
<laughs>
Nie, one wpływają, to znaczy tak, jeżeli chodzi o puder, to, to, to my się go nie pozbędziemy, prawda? My się go nie pozbędziemy, bo to jest, to jest naturalnie wytwarzane przez organizm gołębia, tak a nie inaczej.
No to jest naturalne, prawda?
Jeżeli byś go teraz, jeżeli bym ci dał tego gołębia do ręki, Marcelinko, wzięłabyś go, on by ci się wysunął z ręki.
Mhm.
I dla hodowców to jest wskaźnik taki, że to jest właściwe upierzenie, on jest właściwie pokryty, upudrowany i tak dalej. I wtedy gołąb, pokonując te odległości podczas lotu konkursowego, Ten opór powietrza jest dużo mniejszy, prawda?
Mhm.
My mu zapewniamy wszystko to w biologiczny sposób, żeby mu pomóc podczas tego lotu konkursowego, prawda?
Mhm.
Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o ten higienizator, który sobie świetnie radzi z odchodami, neutralizuje, prawda, wszystkie te związki, nie tylko chodzi o grzybicze, mówię o podłożu i tak dalej, buduje pozytywną florę bakteryjną, ale rozkłada, ale rozkłada na czynniki pierwsze.
Mhm. Tak.
Co jest najgroźniejsze? A związki chemiczne zawarte w kale i te wszystkie wyziewy, one powodują schorzenia płuc takie, a nie inne, yy, bardzo szkodliwe dla, dla tego.
Tak, a tutaj nam zabezpiecza i rozkłada, tak, dużo szybciej się wysuszają.
A one zabezpieczają, wys-, wysuszają się, nie, tych związków chemicznych jest dużo, dużo mniej.
Tak, w powietrzu, prawda?
Oczywiście ja stosuję maskę, wziąłem ją tutaj, <clears throat> bo to jest nieodłączny atrybut mojego obchodzenia się z gołębiami.
Mhm. Przy sprzątaniu.
No ale, ale jeżeli mam wysprzątane gołębnika, ja śmiało się mogę poruszyć bez maski. Yy, natomiast do, do sprzątania używam, nie? Bo wiesz, ja też mam swoje lata, nie?
No w formie zabezpieczenia, tak.
Mam ileś tam lat, jestem, kurde, tam.
E, tam nie, <laughs> nie widać.
Tak? No, ja mam też ileś lat i, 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 i trzydzieści osiem lat palenia papierochów i, i dwadzieścia lat, yy, zanim tam usiadłem przed biurkiem, no to, to dwadzieścia lat pracowałem pod ziemią.
No robi swoje. Mm.
Wszystko się to poskładało w taki, a nie w inny sposób. Jednakże z chwilą, gdy zacząłem używać ym, tych probiotyków, y, tych suplementacji, y, zmieniło się podejście. Ci, co mnie znają, zresztą nagrywają się nieraz, ile razy ja już rezygnowałem, miałem rezygnować, bo, bo, bo choroba mi nie pozwalała na to, na tamto, na siebie.
I dalej, trzy i pół godziny codziennie na gołębniku.
A tu dalej jest tak, a nie inaczej.
No.
Dalej jest, no nie, jeszcze myślę gdzieś wygrać, cholera jasna. Mam przeciwników bardzo poważnych, silny oddział Mysłowicy, notabene którego jestem teraz prezesem.
No właśnie, to gratulacje.
No. A, tak, tak, akurat gratulacje.
Gratulacje, no dużo więcej pracy, ale tak.
Tego mi jeszcze trzeba było, tak, tak. No, ale myślę też y, w sposób poprawny się zająć gołębiami, kurczę. Jakoś tak sobie to poukładam. Ja zawsze byłem zorganizowanym człowiekiem. Nie? I jakoś sobie tak to muszę poukładać, żebym też zrobił dobry wynik gołębiami.
A to na pewno będziemy trzymać kciuki i wspierać, ale proszę mi jeszcze powiedzieć, bo tak, pan Zdzisiu no stosuje na pewno, już obiecałyśmy, będziemy przyjeżdżać sprzątać tutaj.
Y, no, no. Będziecie mi pomagały obydwie, czy tak? No to super.
A chociaż jak widać jest błysk, także <laughs> nie ma potrzeby. No jesteśmy, naprawdę nie byłyśmy jeszcze mm, w tak czystym gołębniku, że po prostu nie widać ani grama odchodów nigdzie.
To znaczy było, le-, było lepiej, było lepiej.
Jest po prostu rewelacyjnie.
No.
E, Panie Zdzisiu, pan używa tak naprawdę no, wszystkich tych produktów probiotycznych, które my oferujemy.
Tak.
Używa pan dobrej też karmy, e, ale mam takie pytanie, bo jesteśmy przed tym sezonem lotowym.
Tak.
Do nas Co nas bardzo cieszy, zgłasza się wiele młodych hodowców, którzy gdzieś swoją przygodę z hodowlą gołębi e, zaczynają, czy w tym roku, czy niedawno.
Rozumiem.
E, I padają takie pytania odnośnie e, i stosowania zabiegu higienizacji, ale też e, kąpieli z e, tymi, tym naszym probiotykiem, z ziołami, który odstrasza insekty. Czy należy to robić przed lotami, czy to nie szkodzi niczemu? Są różne szkoły, tak? Niektórzy kąpią, niektórzy nie kąpią, niektórzy sprzątają na przykład gołębnik wtedy, kiedy gołębie są na locie, tak? Żeby był czysty, żeby to zrobić w sumie jak najdokładniej. Więc pytanie, co by Pan może polecił takim młodym hodowcom, którzy zapoczątkowują swoją przygodę?
A komu to, komu to kiedykolwiek kąpiel zaszkodziła, <laughs> powiedz mi?
No właśnie, chodzi...
I higiena, i higiena osobista nam kiedykolwiek zaszkodziła?
Cho- no właśnie, ale, ale czasami jest tak, że gdzieś, no...
Nie zaszkodziła. Ale to są ludzie, no to ludzie, wiesz, jeden jest rozgarnięty bardziej, drugi mniej i tak dalej. Będą chodzili i szukali sobie gdzieś tam, <clears throat> budowali jakieś przeszkody, których nie ma, prawda? Ja, jeżeli się wypowiadałem o suplementacji, to się wypowiadałem tak. Łącznie wszystkie, konsekwen-, tak, kompleksowo, konsekwentnie, bo nasza konsekwencja ym, przy prowadzeniu gołębi, gołębi y, pocztowych skutkuje tym, że, <clears throat> że one prędzej czy później złapią ten swój rytm, wejdą w tą formę w taki, a nie w inny sposób, ale y, konsekwencje, kon-, konsekwencje, jeżeli używamy y, higienizatora, używamy też probiotyków do kąpieli.
Kompleksowo, prawda?
Jeżeli używamy higienizatora, probiotyków do kąpieli, używamy też probiotyków do wody, prawda?
Probiotyku też do picia, prawda? Tak.
Bo przecież ty wiesz najlepiej, nie ja, tylko ty wiesz, ty, wy jako firma wiecie najlepiej, że, że on tak zakwasza, buduje pozytywną florę bakteryjną, ale też świetnie sobie radzi z patogenami zawartymi niejednokrotnie w karmie, w sorgach, w takich, w kardii, w sorgach, w takich, a nie innych rzeczach.
W karmie, dokładnie.
O tym trzeba powiedzieć, żeby, żeby to do nich trafiło, bo przecież nawet ten sprzedający, on tam nie ma pojęcia, kurczę, no kupi to, tamto, siamto, ale nie ma pojęcia, nie?
Tak. Tak.
No to to jest na wszelki wypadek.
No nie sposób, żeby też sklepy wiedziały tak o wszystkich zaletach.
A już nie mówię, Marcelinka, ale już, a już nie mówię o kosztach.
Mhm.
No, bo ja im to, ja im to pokazuję w taki, a nie w inny sposób. No koszty dzisiaj są bardzo, że tak powiem, istotne. Jeżeli my w jednym produkcie dajemy tak, zakwaszanie, yy, probiotyk, rozumiesz, który buduje pozytywną florę, zioła, no wiesz co, no to, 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 to tak jakbyśmy, rozumiesz, zneutralizowali trzy cztery produkty, prawda?
Zioła też, które, prawda, wspierają y, odporność. Mhm.
Wprowadzamy jako jeden, nie? I to tak jest z tymi K M Z-ami, ze wszystkimi. Ja im to pokazuję w taki, a nie inny sposób, tłumaczę w najprostszy sposób, nie mówię, nie będę mówił językiem naukowym, jak, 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 jak mikrobiolodzy, którzy dla was pracują, W taki, a nie w inny sposób, bo to mogłoby być niezrozumiałe, aczkolwiek pamiętam, jak się tata wypowiadał i tak dalej, to hodowcy mówi, tak, świetnie, świetny wykład i tak dalej.
Tak, tak, tak. <laughs> Ciekawe, no czasami trzeba przemycić i warto, myślę, przemycić właśnie takie e, informacje typowo ze strony badawczej czy, e, czy nawet weterynaryjnej, bo, bo jednak to
Nie? No, no. Nie, stąd tu też ta współpraca z Robertem Myszkowskim, bo jego uważam za świetnego lekarza.
tak, wiedzę ma niesamowitą.
Myśmy się po, myśmy, tak, myśmy się poznali wiele lat temu, on wtedy latał gołębiami, myśmy razem rywalizowali ze sobą, o czym nie e, Volantor zapewne wie, tak?
Nie każdy wie. <laughs>
On leciał w taki teamie Myszkowski-Kamiński, e, to nawet żeśmy się często zmieniali na podium e, w okręgu. Świetnie, świetnie sobie, świetnie sobie, świetnie sobie radzili. To w tamtych latach, to było około jedenaście lat temu i tak dalej, to jego wiedza o gołębiach nie była aż taka, ja mu kilka rzeczy podpowiedziałem, ale teraz, ale teraz on właśnie podszedł do sprawy naukowej, jako lekarz weterynarii i tak dalej, i ja go uważam za jednego z najlepszych.
Mhm.
Zresztą tych ludzi, którzy się wyspecjalizowali w sprawie ptaków, jest naprawdę niewielu.
Jest niewielu, prawda?
Jest kilku, tak, jest kilku, jest kilku, może pięciu, ja nie, nie znam wszystkich, ale y, na pewno Robert y, jest tym, y, tym, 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 tym facetem na czele, prawda, że, że, że tego, nie?
Znamy jeszcze takiego jednego dobrego lekarza. Tak, tak, tak.
No i tutaj ta współpraca, nie? Hodowcy, nie? I ci ludzie, którzy, że tak powiem, my y, oprócz mnie też wam doradzają, y, jak komponować, jak robić, prawda, gdzie mikrobiolodzy później przerabiają tę naszą myśl, jego, naszą, hodowców i tak dalej, nie?
U nas właśnie też dużo uczestniczy hodowców, tak? Mhm.
No to to się, to się, wiesz, to się skumulowało, zrobiliśmy dobry produkt, ja dzisiaj napisałem, powiedziałem, o którym się już mówi w Polsce, o którym się już mówi za granicą.
Tak. Tak. <laughs>
Wiesz, bo, bo tu się daje nazwisko też swoje. Ja nigdy nie wsparłem nikogo, nie powiedziałem, że to są świetni. Was po raz pierwszy wsparłem, stało się to jakieś półtora roku czy dwa lata temu, jakoś tak to było, bo zobaczyłem, jak reagują gołębie, jak zareagowało podłoże, że mi fajnie to wysuszyło, to było jakoś podczas pierzenia i tak dalej.
Tak, tak, tak.
Pamiętam, pan, tak, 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 że ja, że ja, ja, ja za nie mówiłem, mówię, rany boskie, mówię, kurde, tyle lat, mówię, ja czegoś takiego nie widziałem.
Tak, chwila była potrzebna na to, żeby sobie faktycznie przetestować.
I to powiedziałem normalnie, szczerze, tak, a nie inaczej, nie, nie, nie bawię się w jakieś marketingowe sprawy, bo do mnie dzwonią też, że czy tego, ja mówię, nie handluję. Mówię, ja współpracuję z Volantorem, ale ja nie handluję, mówię. Mówię, nie jestem handlarzem, mówię, nie robię tego dla pieniędzy, mówię, tylko robię dlatego, że to warto zrobić, bo, bo mówię, coś po nas zostanie pozytywnego w taki, a nie w inny sposób i tyle.
Tu, panie Zdzisławie, y, szalenie mnie to cieszy i myślę, że większość osób, tak, z naszej firmy, z naszej drużyny, e, dlatego że pan też podkreśla jakość tych wyrobów, że to są produkty, które naprawdę są z pełną pasją przygotowywane, z bardzo dobrych składników i tu nawet przy rozmowie z doktorem Robertem Myszkowskim e, też to padło, tak?
No.
On też bardzo duży nacisk kładzie na to, że Przekonały do siebie jego te produkty, dlatego że są po prostu wysokiej jakości, że to nie są wyroby, które sobie stosujemy tylko i wyłącznie po to, żeby coś podać i, i, i sami nie jesteśmy tego pewni i żeby było, tylko faktycznie te efekty obserwują nie tylko hodowcy, ale też lekarze weterynarii.
I żeby było, prawda? No.
I tutaj wartym też podkreślenia jest to, że czasami mm, dzwonią do nas hodowcy, że na przykład a nie pada sformułowanie, to nie działa, tylko czy mogłaby mi Pani doradzić na przykład jak coś zastosować, bo nie jestem pewien, czy to działa tak, jakbym chciał. I się okazuje, że na przykład albo y, sam zabieg higienizacji wykonywany jest dzień po zastosowaniu na przykład jakichś sypkich preparatów bójczych w gołębniku, tak? Więc wtedy jeśli coś dajemy na podłogę, co nam ma wchłonąć wilgoć i wysuszyć tą powierzchnię, a potem na drugi dzień opryskujemy to, żeby odnowić florę bakteryjną, to nie ma to po prostu sensu, bo ten proszek bakteriobójczy działa przez tak około tydzień, więc będzie nam to po prostu wyniszczało te żywe kultury bakterii, więc tutaj takie niuanse się pojawiają, ale myślę, że tutaj jesteśmy bardzo otwarci i zawsze gdzieś tam staramy się wspierać hodowców.
Mhm. Wiesz, jak, wiesz, jak kiedyś yy, dbałem o higienę na gołębnikach? Nie, nie wiesz, nie, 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 nie.
Sypał pan. <laughs> Nie sypał.
Było też, że, że, żeśmy sypali różnymi i tak dalej, próbowaliśmy, ale najlepszym, najskuteczniejszym było wypalanie.
To każdy czegoś próbował, prawda? Mhm, tak, to też jest...
Bierze się, tak, bierze się, bierze się palnik taki, rozumiesz, że on jest do podgrzewania papy i tak dalej, w butlę małą i wypala się wszystko i tak dalej.
Y... Mhm, i wszystko wypala.
E, szanowni koledzy, skuteczne oczywiście, nie polemizuję z tym, ale to było w tamtych latach i tak dalej, bo nie było innego zamiennika.
Tak. Wy...
Nie było tego. Nie było higienizatora.
Mhm.
Ale po wypalaniu, jakikolwiek by nie było, ta zła flora bakteryjna się odbuduje,
Szybciej dużo, bo będzie wyjałowione środowisko, no.
to znaczy ona się, nie, ona się odbuduje, odbuduje się i musielibyśmy palić w sezonie z pięć sześć razy. A to tym sobie prysnę, albo jak, jeżeli sobie zapomnę, to dwa, za dwa tygodnie, za trzy tygodnie i tak dalej.
Tak.
Ale ja pamiętam, jak żeśmy e, ostatnio robili próbki z, z podłoża, no to nie pryskałem trzy tygodnie, no to, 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 to wyniki były, wyniki były superowe, wyniki były takie, że się w głowie nie mieści.
I wyniki były dobre. <laughs>
Sam fakt, że jak, jak się poruszam w gołębniku bez maski, rozmawiam, oddycham tak, a nie inaczej, no to resztę sobie można dopowiedzieć, a, a, a wszyscy wiedzą, a wszyscy, a wszyscy wiedzą, że jestem facetem schorowanym, no bo już tych swoich płuc nie wyleczę, ja mam P O H P i A Z P P, ale to gołębie się też przyczyniły do tego w jakiś tam sposób, taki, a nie inny.
No to już świadczy o tym. Tu jest przepiękny zapach, naprawdę nie ma takiego...
No ale to kopalnia, to kopalnia, to kopalnia, to papierochy i tak dalej, wszystkiego po trochu się tam naskładało.
No podsumowując <laughs> te nasze wszystkie tutaj przegadane tematy, e, należy pamiętać o tym, że stosując wyroby mikrobiologiczne, my zaszczepiamy pozytywną florę właśnie w gołębniku, zapobiegamy występowaniu chorób pleśniowych i bakteryjnych, co jest moim zdaniem tutaj najważniejsze i bardzo potem pomaga w pracy hodowcom.
na zmniejszeniu przede wszystkim używania różnych lekarstw typu właśnie na choroby grzybowe czy antybiotyków i tak dalej. I myślę, że ten panujący w gołębniku mikroklimat taki pozytywny będzie właśnie prowadził do tego, że gołębie będą zdrowe i sam hodowca też będzie naprawdę w dobrej formie, nie będzie miał problemów z tym układem oddechowym, więc zachęcamy do testów. <laughs> A,
Nie, nie używam, nie używam antybiotyków już lata. E, a jeżeli chodzi o to, to zbudowanie tego mikroklimatu, e, to tak jak z gołębiami. E, chcecie im zbudować formę? No to musicie z nimi pracować w taki, a nie w inny sposób. Chcecie zbudować mikroklimat? No to je budujcie za pomocą higienizatora, probiotyków do kąpieli, probiotyków do wody i wszelkich rzeczy tych, które, że tak powiem, serwujemy Wam na rynku.
a aplikacja super prosta, nie to co wypalanie.
A, a. Aplikacja super prosta, dajcie spokój, tak a nie inaczej. Pieniądze też nie są jakieś wielkie, bo jak, jakbyśmy to zliczyli i podsumowali, um, ile produktów mijamy, że tak powiem, bokiem, stosując jeden, no to wyjdzie na to, że praktycznie groszowe sprawy to kosztuje. Tylko ludzie się muszą przekonać. Ludzie się...
Chociaż sami hodowcy twierdzą,
My jesteśmy takim, słuchajcie, my jesteśmy takim środowiskiem, wy nas musicie też zrozumieć, nie? Bo wasi mikrobiolodzy prze, przerabiają na naszą myśl, nie? Ja zawsze mówię, to są pasjonaci. Oni są pasjonatami mikrobiologii, tak samo jak my jesteśmy pasjonatami gołębi, nie? I po prostu, że nasze drogi się, kurczę, gdzieś tam przecięły, po, połączyły i wyszło, wy, wy, wyszły świetne produkty, tak a nie inaczej, nie?
połączyły.
I, e, tylko, że wy też musicie nas zrozumieć, że my jesteśmy takim środowiskiem nieufnym, nie? Ja tu nie mówię o sobie, tylko ja mówię ogólnie o środowisku, że jak my coś stosujemy, to się boimy zmian i tak dalej, i tak dalej, nie? Że ten proces troszeczkę potrwa, prawda?
Całe szczęście, że jesteśmy cierpliwi i otwarci, więc nie...
Musicie, no, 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 że ten proces trochę potrwa, nie?
Tak.
Ale przecież te głosy wszystkie, które do was wpływają, to macie, ty, ma, no, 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 no.
Mamy bardzo pozytywne i grono hodowców jest cudowne, naprawdę cudowne.
Że warto dla nas pracować tak, a nie inaczej.
Zawsze wszyscy nas...
Oczywiście znajdą się jakieś tam owieczki takie, siakie, owakie, czy e, które będą no, próbowały nogę podłożyć, powiedzieć jakieś złe słowo i tak dalej, ale to, to produkty się same bronią.
Myślę, że się same mikroby obronią.
Tutaj, tu, choćbyśmy Marcelinko powiedzieli nie wiadomo co, to one się po prostu bronią. One się bronią, no i tyle. Tyle, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Jeszcze pokażę, jak z tymi karmami, jak sobie radzić, tak a nie inaczej, żeby tego.
Właśnie, przejdziemy jeszcze na dół i e, też opowiemy troszkę o e, opryskiwaniu karmy i co nam właśnie probiotyk czy też żywe kultury bakterii e, dają w samym oczyszczaniu karmy.